Dwóch minut, ale już wszystko wydaje się być w porządku. Zatem przypomnę, Jonsson, Baliński, Krzyzaniak, Kościuch to ostatni bieg tego spotkania, bieg piętnasty. Dobrze spod taśmy wystartował Andreas Jonsson, walczył z Balińskim, który uwikłany w tę walkę spadł na trzecią pozycję, a drugi teraz jest Jacek Krzyzaniak, ale Baliński atakuje po zewnętrznej, jedzie dość szeroko, a teraz znakomicie wszedł między dwóch rywali i wysuwa się z trzeciego na pierwsze miejsce, ale jeszcze trzeba to pierwsze miejsce utrzymać, bo atakują rywale. Dobrze poradził sobie Baliński, który teraz pojechał bardziej wąsko, musi uważać na Jonssona. Jonsson zmienił tor jazdy, no i ten kontratak Szweda przyniósł na chwilę dobry rezultat, no i wychodzi Szwed na prowadzenie. Mamy w tym ostatnim wyścigu naprawdę dużo żużlowych emocji. Znów Baliński, znów bardzo twardo, aż wydawało mi się niebezpiecznie do tego stopnia, że Jonsson nie utrzyma się na motocyklu, ale wszystko skończyło się na dużych nerwach i jadą dalej żużlowcy w czteroosobowym składzie. Damian Baliński wygrywa ten bieg. Jacek